Witam Was majstry, majsterkowicze, siemaneczko, zapraszam Was na kolejny odcinek Dzień z Warsztatu na kanale Robótki Warsztatowe Londyn. Zaczynamy go tutaj od Mercedesa C250. Z poprzedniego odcinka diagnozowałem skrzypiące zawieszenie. Postawiłem tutaj na sworzeń, bo używałem stetoskopu. No i ewidentnie tutaj było z tego sworznia. Więc wymieniliśmy tutaj te wahacze. W sumie to jest ramię pomocnicze przy zawieszeniu, to środkowe. Zostało wymienione, wjechało nam z firmy APEC, bo jeszcze był dostępny Sterling, ale Sterling to odmówiliśmy z miejsca. Wjechał nam APEC, też nie jest taka bardzo dobra ta firma, ale nie ma nic za bardzo dostępnego, majstry. Coś jest ostatnio bardzo problem z częściami zamiennymi. Jeśli byśmy chcieli coś po prostu droższego, to już by trzeba było ładować to z Mercedesa. W Mercedesie to jest cena taka, że aż klient złapał się za głowę. Z APEC zapłaciliśmy 118 funtów, znaczy klient zapłacił 118 funtów plus podatek za jedno ramię. Zostały wymienione obydwa, bo ten miał luz, ten miał luz, no i nam skrzypiał. No i tutaj jak go wyciągnąłem, powiem wam majstry, tutaj jednak się musiała dostać woda, bo zobaczcie, osłona jest po prostu tutaj przetarta. No i ja zaraz tą osłonę rozetnę, no i zobaczę, czy ten smar nam tam wysechł i dlaczego to nam skrzypiało.
No i powiem wam, że rozciąłem to majsterkowicze. Tam było przedziurawione, więc wydaje mi się, że po prostu tam ten plastik się wyrobił już. A ta dziurka to nie ma nic wspólnego, bo tutaj smar w sumie jest, wiecie? Więc troszkę dziwne, że to po prostu skrzypiało. Myślałem, że to będzie po prostu suche w środku już. No ale no nic. Zobaczymy. Ramiona już na złom, więc autko idzie w dół, opuścimy, no i sprawdzimy, czy skrzypiące zawieszenie przestało nam skrzypieć. No i autko już jest na ziemi, majsterkowicze. Tam kolega mi pomaga, rusza kierownicą, no i skrzypienie ustało. Więc dosyć dziwne, dlaczego to skrzypiało, jeśli smar tam jest. Ale to już nie będziemy nad tym się zastanawiać, problem został naprawiony, więc zapraszam Was do oglądania odcineczka, a to byłoby na tyle z tego Mercedesa. Następny pacjent, majsterkowicze, to jest Audi A4 z 2006 roku, 1.8 benzynka. No i problem jest taki, że autko w ogóle nam nie odpala, w ogóle nie reaguje nam na kluczyk, więc pierwsze co, to sobie zajrzymy do przekaźnika, do rozrusznika. No i zobaczymy, czy do rozrusznika nam dochodzi prąd. Zobaczcie, zero reakcji na kluczyk. Jest tutaj na parking wbite. Pedał hamulca wciśnięty, więc powinien nam odpalić. Nie ma żadnej reakcji, więc tak jak wspomniałem, bezpieczniki, przekaźniki trzeba posprawdzać. Trzeba posprawdzać, czy nam po prostu przechodzi prąd do rozrusznika. No i sprawdzimy bateryjkę przy okazji. No i Audi już mamy od spodu, majsterkowicze, zażygana cała. Osłona pełno trytytek, wkrętów, ale to norma z biegiem czasu. No i tak, na głównym kablu prądy mamy, nie są zbyt duże, ale autko i tak nam powinno odpalić, jest 12,6. No i tutaj od przewodu, od stacyjki, tutaj jest akurat wtyczka, czasami jest po prostu normalny kabelek na nakrętkę 6 mm, na nasadkę ósemkę. No i tutaj jak go włożymy, ja sobie tam włożyłem ten. Kolega teraz wciśnie hamulec, no i przekręci nam stacyjkę, tak? Ok, can you do this again? No i prądy nam idą, więc autko powinno odpalić, więc już nie muszę sprawdzać żadnych bezpieczników, przekaźników. Tutaj postawię na rozrusznik. Rozrusznik po prostu jest zalany, no i siadł. No i dostałem tutaj zielone światło majsterkowicza, będziemy wymieniać sobie rozrusznik. I tak, jedna śrubka jest tutaj, a druga jest skręcona z tamtej strony. No i powiem wam, że tak, z tej strony to nie zobaczycie nic. Autko damy w dół, od góry patrząc też nie zobaczymy nic, jest po prostu tak wszystko bardzo ciasne, więc żeby dostać tamtą drugą śrubę, trzeba zrzucić sobie koło. Tutaj trzeba sobie zrzucić osłonę do osłony przegubu wewnętrznego. No i śrubka się nam ukaże. Jest tutaj, o widzicie? Tą śrubę? Tutaj do skrzyni, o tu.
Więc jakbyście się kiedyś głowili, jak wymienić sobie rozrusznik przy takim Audi, no to właśnie majster wam pokazał. Więc teraz sobie odkręcimy tą śrubę, tamtą śrubę na dole, no i rozrusznik będzie nasz. Tutaj jeszcze klient dostał znać, bo zobaczcie, co się stało z osłoną do przegubu. Pękła cała, no, wypadałoby naprawić. No i wypadałoby wymyć ten silnik i sprawdzić, skąd jest wyciek. Ale klient na razie wyciek oleju kazał zostawić, jak na razie. Więc no nie wiem, co będzie chciał zrobić z tym. Jak na razie. Na razie mam tylko wyciągnąć rozrusznik. No i będziemy wymieniać rozrusznik. A tutaj mamy tą osłonę, którą trzeba odkręcić. No widzicie, ona jest tak. O tak jest w kierunku waszym. I są trzy śruby na klucz ampolowy 6 mm. No i tak, majsterkowicze, ja sobie ją dostałem w taki sposób, że na 3/8 krótka nasadka 16, sześciokątna, tam pierwsza przeduszka z łamaną głową, taka krótka, no i tutaj dwie takie dłuższe z grzechotką. No i już mam śrubę luźną, bo powiem wam tak, może jakimś tam kluczem płaskim dałoby radę podejść, ale tam jest tak wszystko zażygane, że nawet nie chce mi się brudzić, nie? W taki sposób jest o wiele łatwiej, więc teraz elektryczna grzechotka na to będzie założona, no i śruba odkręcona. No i dolna śruba, majsterkowicze, poszło dosyć łatwo. Tam jest na klucz ampolowy 10 mm, jakoś tak dziwnie, nie? Na dole klucz ampolowy 10 mm, u góry normalnie sześciokątne 16 mm. No ale no, nic na to nie poradzimy. Tutaj jeszcze tylko opaskę musiałem rozkręcić do przewodów od skrzyni biegów. One nam idą tam do chłodnicy, no i olej się tam chłodzi. Tak, tak. Więc tutaj tylko tą opaskę musiałem sobie rozkręcić. No i co, śruba jest tutaj, taka długa. Widzicie? No i tutaj jest ta opaska. No i rozrusznik jest tutaj. No i ja sobie dam teraz autko majsterkowicze w dół, wyciągnę baterię. Baterię zostawiam na ładowanie, na wolne ładowanie, bo rozrusznik nam przyjdzie dopiero jutro. Teraz już jest godzina prawie 4 po południu, więc jutro mam nadzieję, że rano nam przyjdzie. No a ten olej tam gdzieś nacieka nam od góry, bo tutaj z przodu tak samo. Może jeszcze rzucę okiem. Jeśli to cieknie nam uszczelka pokrywy klawiatury, to fajnie by było to wymienić, nie? Po prostu, no bo klient dostał znać, że wcześniej czy później to i z nowym rozrusznikiem stanie się to samo, bo zaleje go olej znowu. Od góry to majsterkowicze wygląda tak, że uszczelka pokrywy klawiatury nam cieknie. Bo tutaj też rozpiąłem osłonę paska rozrządu, żeby sprawdzić, czy przypadkiem uszczelniacz wałka rozrządu nam nie cieknie. Włożyłem tam lustereczko, ale uszczelniacz jest suchy. No i tam jest mokro tutaj z tej strony. Więc z tyłu jest tak samo.
Więc tutaj jest wszystko zażygane. No i powiem wam, że jeszcze jest zażygany tutaj od odmy, tutaj od Brivy. Więc ja to bym to wymienił, cały ten unit, bo ona też może olej już nam puszczać, bo zobaczcie, to jest cały olej, zażygany jest. No i tutaj w rogu jest tak samo. Więc ja bym tutaj postawił na uszczelkę pokrywy klawiatury, no i na Brivę. No i bateryjka majsterkowicze jest tutaj pod szybą w tej Audi, jakbyście szukali. Została wyciągnięta, już się ładuje. Więc na razie to byłoby na dzisiaj na tyle z tej Audi. Dałem szefowi znać, szef zrobi wycenę, no bo fajnie by ten wyciek było uszczelnić. Może klient się zgodzi, jak tam nie będzie duża cena, wiecie. Następny pacjent majsterkowicze to jest Renault Master z 2016 roku z silnikiem 2,3 litra diesla. No i mamy tutaj go na wyciągnięcie filtra cząsteczek stałych, bo 2 tygodnie temu wypalałem DPF. No i samochód przyjechał znowu do nas, że ma załadowany DPF. Więc tak, nie ma żadnych kodów na temat żadnego czujniczka, więc wydaje nam się, że czujniki są wszystkie w porządku. A tutaj komputerek troszeczkę nas okłamuje, że filtr po prostu został wypalony. Wydaje nam się, że po prostu filtr nie został jednak dopalony do końca, jest za mocno zapchany, więc wyciągam tutaj filtr cząsteczek stałych. Wyciągniemy, rzucimy po prostu okiem, w jakiej jest kondycji. Jeśli będzie cały, nie będzie gdzieś tam uszkodzony, to wysyłamy go na czyszczenie. Wyślemy do takiej firmy, którą używamy. Oni czyszczą takimi wodnymi biczami. Może dostaniemy filmik, to wam pokażę, bo czasami nam wysyłają. No i tak, no i później przyjdzie, zamontujemy, przejedziemy się, zobaczymy, czy może jeszcze tam będzie trzeba powtórzyć funkcję wypalania, czy nie. No i dobra, mamy tutaj Francuza już od spodu, tą renóweczkę. I tak, tutaj jest jedna nakrętka majstry, tutaj właśnie. No i tutaj jest druga, nie? O, tutaj złączenie, tutaj przy tym flexi, tutaj przy tym flexi unicie. Więc spróbujemy sobie odkręcić te dwie nakrętki. Będziemy musieli jakoś tam nabić nasadkę. Troszeczkę to wyczyszczę. Zapsikam WD-40. No i tak, tutaj mamy podporę, więc ją odkręcimy. Tutaj dwie śruby. No i DPF-ik nam idzie tutaj, ten czujniczek na razie rozepniemy. Tutaj ten przewodzik też rozepniemy. Tak. Bo nie wiem, czy on tam się go da wykręcić, da się go wykręcić, ale to sobie powykręcamy ten czujnik i ten przewód wykręcimy, jak będzie już wyciągnięty DPF z samochodu, bo damy sobie go w imadełko i sobie rozkręcimy je na spokojnie. No i tutaj mamy jeszcze opaskę jedną, więc wygląda łatwo. No a zobaczymy, jak pójdzie, nie? Więc dobra, bierzemy się, wyciągamy ten filterek.
No i filtr już jest majster wyciągnięty, DPF cały, więc poszło dosyć szybko. Ja tutaj muszę troszeczkę podgrzać czujnik, żeby go odkręcić. No i tutaj tą rurkę też, bo tutaj ją rozpiąłem z tego gumowego. Tam jest opaska, ale to damy później opaskę skrętną. No i powiem wam, że czarno jest w środku. Widać, że jest zapchany, więc ja się teraz szybko tutaj postaram usunąć te czujniczki. No i zaraz wam pokażę. Czujniczek odkręcony, majsterkowicze, ale kluczem płaskim nie poszło, bo się nam ześliznął raz, więc nie będziemy powtarzać tego drugi, trzeci, no bo później nie przykręcimy czujniczka oczywiście. Więc musiałem użyć takich kombinerek zatrzaskowych. Tutaj je nazywamy more grips. Więc już jest odkręcony. Gwint jest dosyć spoko, więc go ładnie wyczyścimy. Tutaj gwint też jest w porządku. Teraz się bierzemy za ten przewodzik. No i dobra, majsterkowicze, rurkę zostawimy, bo powiem wam, że te plajersy zaczęły już mi się troszkę obślizgiwać, więc no ona jest mega tam zapieczona, więc niech to tak zostanie, bo jeszcze nam się zaraz to urwie, no i będzie jeszcze problem, bo będzie to trzeba później rozwiercać, gwintować, zamawiać nową, a to nie o to chodzi, żeby tutaj wymienić wszystko. I zobaczcie DPF, no jaki ma być? Czarny jest. Więc wysyłamy do tej firmy. Ta rurka może zostać, oni nam powiedzieli, kazali tylko wyciągnąć czujniczek, bo może ulec uszkodzeniu przypadkiem. Może, a nie musi, ale to wiecie. Czujnik poszedł, więc jest wykręcony. DPF-ik idzie do czyszczenia. No i na razie to byłoby na tyle z tej renóweczki. Rozrusznik już nam majsterkowicze właśnie przyszedł. Szybciutko na następny dzień, więc zakładamy go. Tutaj wszystko się zgadza. Mam taką nadzieję. <laughs> Nie no, wszystko się zgadza. Wtyczka jest tutaj taka sama. Tak jak ta tutaj. Tak. No i dobra, super. Pasuje. Więc zakładamy. Rozrusznik już jest, majsterkowicze, przykręcony. Ja tak, przyłapałem pierw sobie dolną śrubę, tylko tak, nie do samego końca. Zostawiłem troszeczkę tak, żeby miał rozrusznik luz. Później przeszłem tutaj, dokręciłem sobie tą śrubę, tylko tą śrubę jak już złapałem i to skręciłem już ją na gotowo. Później przeszłem znowu tutaj, skręciłem sobie już dolną śrubę do samego końca. Później poczyściłem sobie przewody, pozakładałem przewody, skręciłem sobie przewody od prądu. Tutaj ta opaska też. No i na sam koniec wpiąłem sobie wtyczkę, więc ja tutaj wyczyściłem wokół tego rozrusznika tyle, ile mogłem, tak żeby było sucho, żeby ten olej po prostu na niego nie kapał, bo i tak będzie kapał, bo klient nie chce, żeby reszta prac była wykonana. Mamy wyciek oleju zostawić, mamy osłonę na przegub zostawić. On chce tylko, żeby to autko odpalało i jeździło, więc up to you, my friend. Żeby nie było tak, że przyjedzie za chwilę, no i rozrusznik siądzie. Ale to nie nasz już będzie problem.
Tutaj tak, osłonę sobie wyczyściłem, no bo wiecie, no taka brudna, to aż nieprzyjemnie ją byłoby kręcić. Śrubki do niej tak samo, wszystkie śrubki też poczyściłem. Zazwyczaj wszystko czyszczę to, co ja dotykam. Więc teraz dajemy autko w dół. Idę po baterię, bo ładowała się przez całą noc, więc powinna być naładowana. Zarzucimy sobie baterię, no i odpalamy. Bateria już jest zamajstrowana, <laughs> chciałem powiedzieć, zamontowana, majsterkowicze. Więc idziemy odpalać autko, zobaczymy, jak nam odpali. Raczej powinno być spoko, bo ta bateria naprawdę była ładowana przez całą noc. Więc... Dobra. No i autko odpaliło pięknie. O, serwis żaróweczki, ale to raczej pan nie będzie chciał tego robić, ale damy znać. Skid lights to pewnie dlatego, że bateryjka była rozładowana, ale jeszcze go pewnie przeskanujemy, zobaczymy, czy światełko nam zginie. Jeśli nie, no to klient dostanie znać, bo to nic, co my mogliśmy po prostu zrobić. Autko nam nie odpalało, więc nie mogliśmy tego widzieć wcześniej. No i dobra, diagnoza postawiona słuszna, to był rozrusznik, więc został wymieniony. Dam wam może czas naprawy takiego rozrusznika. Czas wymiany takiego rozrusznika, majsterkowicze, to jest godzina czasu, w sumie niecała, tam jest 50 chyba 6 minut podane książkowo. Więc no, czas jest w porządku, chyba że jeszcze wam dochodzi, że trzeba tam wszystko wyczyścić, no to oczywiście to jest dodatkowy czas. Więc dobra, ja sobie kręcę tą osłonę, składam go do kupy i autko może sobie na razie jechać, choć jeszcze parę wad ma, ale to już nic, co my możemy zrobić, to jest wola klienta, więc to byłoby na tyle z tej Audi. Mamy tutaj Mazdę CX-5 Majsterkowicze 2016 rok i zobaczcie, tutaj ta tulejka od wahacza. Autko miało wypadek, przyjechało do nas na health check. Tutaj łącznik stabilizatora i tutaj z prawej strony ta tulejka albo śruba puściła, albo jest wybita. This other side go very similar play. Other side. Dobra, tutaj to bardziej jak końcówka wewnętrzna i zewnętrzna. Ok, thank you. Więc dobra, tutaj napiszemy, bo klient narzekał, że po wypadku coś nie tak jest z tym zawieszeniem. Tutaj muszę rozebrać, sprawdzić, co jest nie tak z tą śrubą. Czy to jest tulejka po prostu wybita. Tutaj końcówka wewnętrzna i zewnętrzna, końcówka kierownicza. No i tutaj oczywiście łącznik stabilizatora, bo zobaczcie, jaki banan. Była relacja na Instagramie Majsterkowicza, bo majster założył Instagrama, żeby po prostu dodawać więcej relacji szybciutkich, więc jeśli macie Instagrama, zapraszam was na mojego Instagrama, może gdzieś tutaj wam wkleję.
Po prostu link czy coś, albo link w opisie. Tutaj wam wkleję nazwę. Jest Robótki Warsztatowe Londyn, tylko przez nie U z kreską, tylko przez O. Więc jeśli byście byli zainteresowani, to zapraszam wbijać, zostawiać serduszka. No i robimy zasięg, co nie? Więc dobra, tutaj zrobię listę, dam znać szefowi i na razie to byłoby na tyle z tej Mazdy. Mamy kontynuację Mazdy Majsterkowicza, ale to będzie taki szybki wstępek. Tylko chciałem pokazać, z jakiej firmy my mamy po prostu te narzędzia do odkręcania nakrętki zabezpieczającej. Nasza jest z firmy Dynomec. No i będziemy usuwać, bo tutaj klient gdzieś zgubił po prostu klucz, a musimy dalej tutaj wymienić klocki tarcze z przodu, klocki tarcze z tyłu. Majsterkowicze. No i lista będzie zrobiona, zawieszenie będzie robione, ale kiedy to na razie nie wiem, pewnie teraz jest robiona już wycena, więc to taki szybki wstępek tutaj dla majstra Łukasza z Dynomec, ale możesz sobie zamówić uniwersalny gdzieś z internetu, wpisać Universal Locking Wheel Nut Remover, no i ci wyskoczy. Więc dobra, ja się biorę i to już byłoby dla Was na tyle z tej Mazdy. Ja tutaj mu szybko zrobię te hamulce. Następny pacjent majsterkowicze to jest BMW X5 z 2002 roku z silnikiem 3-litrowym diesla. No i mamy go tutaj, bo ma problem z zawieszeniem. Ja się już przejechałem tym silnikiem i faktycznie słychać czasami stukot, jak się wjedzie na jakiś bump stop, na jakiś hopek. No i czasami słychać trzeszczenie. Więc ja tutaj już zdiagnozowałem, że to jest to ramię środkowe i to ramię środkowe. Tutaj mamy wybity sworzeń. Zaraz Wam pokażę. Ładnie sobie lata. Tutaj naderwana jest tulejka. Z tej strony jest tak samo, naderwana jest tulejka. W sumie naderwana, tutaj to już jest zniszczona cała. No i też jest wybity sworzeń. Tylko tutaj może troszeczkę mniej, ale jest luz. Tak, o, dobrze sobie zblokowałem, nie chcę tamtej gumy. Więc ja dam znać szefowi, że to ramię i to ramię jest do wymiany. No i na razie to byłoby na tyle z tego BMW. No i cieknie nam bardzo, więc to też damy znać. Może klient będzie chciał coś z tym zrobić. Przyjechałem odebrać właśnie DPF Majsterkowicze do tej renówki. Wrzucę Wam tutaj filmik, jak został wyczyszczony. A ja jadę na warsztat, biorę się za zamontowanie go.
Ja już na warsztacie, majsterkowicze. Teraz będziemy go montować. Zobaczcie, jak się teraz tam prezentuje. DPF już, majsterkowicze, został zamontowany. Tam niestety wjechała nam stara uszczelka. Nie była taka zła, była nawet w dobrej kondycji, bym powiedział. Ładnie to wyczyściłem, dałem pasty uszczelniającej, więc powinno być spoko. No, troszkę jest obkrojony budżet na tą pracę, wiecie, szkoda 5 funtów na nową uszczelkę. Nie, po prostu nie wnikam. Tutaj opaska została nowa, wymieniona, no bo klips był jednego użytku, musieliśmy to zrobić, nie ma innej opcji, więc klient, mam nadzieję, że to zrozumie. Tutaj zostało wyczyszczone, pasta uszczelniająca została położona, więc powinno być spoko, nie powinno być żadnych wycieków. Tutaj czujniczek wpięty, przykręcony, więc dobra, ja daję autko w dół. Teraz to tylko w sumie powinienem podpiąć komputer diagnostyczny, sczytać kody, bo kody są, bo autko nam wyjechało z warsztatu i teraz musiałem nim wjechać z powrotem, więc czujniki były porozpinane. Usuniemy kody, zobaczymy sobie parametry na żywo od silnika, zobaczymy, jak nam czyta silnik filtr cząsteczek stałych, wiecie, czy jest zapchany, czy nie. Bo tutaj regeneracji raczej nie będziemy robić takiej, żeby wypalać filtr cząsteczek stałych przez komputer, czyli wypalanie DPF-u. To wyczyszczenie powinno pomóc. Zrobimy jazdę próbną, żeby tam komputer sobie to przyswoił wszystko. Ja tutaj teraz byłem od strony silnika w parametrach, no i powiem Wam, że no, komputer pokładowy nie jest taki mądry, żeby po prostu od razu wiedzieć, że jest filtr wyczyszczony. Trzeba mu o tym dać znać, bo nam pokazuje, że jest zapchany w 20, że ma zapchanie 22 gramy filtra cząsteczek stałych, czyli że tam tych sadz jest aż tyle, widzicie, 21,92, więc teraz my mu damy znać. Oczywiście zgasimy sobie teraz to autko. Autko ma przejechane 166 tysięcy mil. No i tak, teraz sobie wejdziemy tutaj. Ja sobie to postaram znaleźć, damy mu znać po prostu, że jest nowy, no bo w sumie jest jak nowy, bo to czyszczenie jest naprawdę bardzo dobre. Więc muszę znaleźć, czy w ogóle będzie taka opcja, bo jeśli nie będzie opcji, no nie ma takiej opcji nawet. Więc jedyna opcja, która taka jest, teraz trzeba się nim przejechać, autko musi wrócić do klienta, bo teraz na pewno nie będzie problemu z filtrem, no bo światełka żadne nam nie wracają, żadne kody nam się nie pojawiają. Wcześniej nam się kody pojawiały od razu, bo jak to autko do nas wróciło po tamtym wypalaniu, to ja próbowałem usunąć kody, kody się usunęły, odpaliłem, no i kody automatycznie po paru sekundach wróciły. A teraz kodów nie ma, ja sobie jeszcze go wezmę na przejażdżkę, no bo tutaj nie mam nigdzie, żeby po prostu zresetować, wiecie, Zresetować załadowanie filtra cząsteczek stałych, więc komputer i tak podczas jazdy pewnie sobie sczyta, bo jeśli zobaczy teraz, że mi jest większy przedmuch, że łatwo to idzie, to on sobie tam wyliczy po swojemu te parametry. Bardzo w to wierzę, bo to nie ma innej opcji. Zazwyczaj jest takie coś, że możesz sobie kliknąć tutaj, że wymieniłeś filtr cząsteczek stałych, więc to byłoby to samo, nie? No to on ci wtedy resetuje. Ale tutaj takiej opcji nie mam na Snaponie. Więc może jeszcze podepnę Launcha, ale wątpię, żeby też było, bo tutaj Snap-on to w sumie ogarnia większość takich rzeczy. Więc dobra. Autko ładnie się teraz wkręca, więc biorę go na przejażdżkę, no i to powinno wystarczyć. No i jedziemy już, majsterkowicze, ale jak to Londyn, koreczki. Ale ja już widzę, że fajnie jest, bo zaczęło nam spadać, już nam w sumie spadło do 1,35, więc komputer już sam sobie zaczął po prostu liczyć, przeliczać z DPF Pressure Sensor, że po prostu przepływ powietrza, znaczy gazów, przepraszam, gazów w wydechu jest już o wiele lepszy. No i zaczął sobie liczyć, przeliczać i wyliczył, że już ma mniej niż 2 gramy, a było 20 coś. Więc tutaj nie musimy nic dawać znać, że został wymieniony, choć pewnie Launch ma taką opcję, ale to już nie będę dawał. Komputer sam sobie z tym poradził, więc ja już tutaj wjeżdżam, robię zawrót, no i wracam na warsztat. Ja już wróciłem, majsterkowicze, stoję sobie na parkingu, tam jest warsztat. Stoimy na parkingu, to byłoby na tyle, zaparkowałem go, przejechałem się, spadło nam do 1,92 i tak stanęło, więc jest super, jestem mega zadowolony, więc nie trzeba robić żadnej adaptacji, nie trzeba dawać znać po prostu komputerowi, że coś było robione z filtrem. Wystarczy się później po takim zabiegu przejechać, albo może w sumie możecie nawet i na parkingu troszeczkę go przygazować i powinno być to samo, ale ja się dla pewności przejechałem, żeby po prostu po wykonanej pracy być pewnym, że wszystko jest w porządku, autko ma moc, autko wróciło do żywych, więc jest super. Tutaj jeszcze tylko klientowi ustawię czas, bo ma taką 23:41, więc zaraz się tutaj pobawimy, ustawimy. No i to byłoby na tyle z tej renóweczki. No i oto takim akcentem ja też będę kończył odcinek, bo wydaje mi się, że nakręciłem już sporo, będzie co pokazać. Więc jeśli się podobało, standardowo łapka w górę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba, bo kanał się rozwija. No i co? Widzimy się już niebawem w następnym odcineczku. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Strzałeczka.